Musi być poddanie, Filip!
Filip Wiszniewski na drodze wojownika dzisiaj po raz pierwszy na kanale Walki według Filipa, Kacper Leśniak. Miło mi poznać.
Witam Ciebie, witam wszystkich przed telewizorami.
No i powiem Ci tak, nie tyle debiut Kings Areny, debiut w tej organizacji, ale jakże potężny debiut, bo Carlos Salazar no pokazał, że to jest naprawdę mocne wyzwanie. Przede wszystkim pierwsze pytanie, od kiedy Ty wiesz o tym pojedynku, bo gala została ogłoszona naprawdę niedawno?
Po mojej ostatniej walce, która odbyła się szóstego czerwca na Strajfie w Piotrkowie Trybunalskim, tam wygrałem nokautem. Tydzień później przyjechał do mnie menadżer, zapytał się, jak się czuję, czy są jakieś urazy po tym. Powiedziałem, że nie, że robimy dwa tygodnie wakacji i możemy myśleć, co dalej. I powstał pomysł Kings Arena, przedstawił mi go i zgodziliśmy się z trenerem na to, żeby zawalczyć już we wrześniu. I od menadżera już później zaczęło, to znaczy od menadżera, od Kings Areny zależało już znaleźć mi przeciwnika.
No absolutnie fantastyczny nowum, jeśli chodzi o polską scenę sportów walki. Takiego debiutu, jeśli chodzi o sporty walki, no to ja nie pamiętam, chyba że gala Genesis, którą organizował K S W, ona też była mocno napakowana, ale taki sensu stricte debiut, no to jest naprawdę niesamowity. I powiedz mi proszę, czy to jest dobra wola Strife, że ty znalazłeś się na tej karcie walk, czy byłeś wolnym zawodnikiem?
Nie, to znaczy jestem wolnym zawodnikiem ze względu na to, że ze Strife'em, ze Strife'em mieliśmy podpisaną tylko umowę na jedną walkę, po czym kontrakt wygasa i po prostu jesteśmy na, jakby na łączach ze Strife'em. Jeżeli coś chętnie zaproponują, to, to rozważymy to, ale Kings Arena zaproponowała mi walkę. No i ciężko było, tak jak mówisz, odmówić po tym, jak jest ta karta walk naszpikowana mocnymi nazwiskami. Plus tego doszedł, tak jak mówiliśmy, Salazar, który bił się na Babilonie z Wo- tam, tak.
Samuelem Vogtem.
I tak naprawdę tam był na przegranej, na przegranej pozycji, a wyszedł, ta walka nie wyszła po, po pierwszej rundzie, się skończyła, tak? No i wysokim kopnięciem ściągnął Vogta i no jest to mocne wyzwanie. Powiem tak, i cieszę się z tego, że to jest bardzo mocny przeciwnik, bo jest rekord, chłopak chce się bić, przetestujemy go. On przetestuje na pewno mnie, ja przetestuję na pewno jego.
A jaka była taka pierwsza główna myśl, kiedy pojawiło się to nazwisko, jeśli chodzi o twoją osobę? I drugi człon tego pytania, czy to było jedyne nazwisko tobie zaproponowane?
Czy, je, czy to było jedyne nazwisko, nie wiem, bo ja jako zawodnik dowiaduję się tak naprawdę na samym końcu. Trener Jacek Żelazko podjął za mnie taką decyzję i po prostu menadżer z Jackiem, z trenerem z, i z Rafałem Pustelnikiem na treningu mi ogłosili: słuchaj, jest Sam, Samuel Salazar i się bijesz.
Mhm. Ja nie jestem pewny, czy we Francji do takiego pojedynku by doszło, bo tam jest pewien taki rozstrzał, że jeśli zawodnik ma mniej walk, a drugi ma zdecydowanie więcej, to do takiego pojedynku nie może dojść. Tam ta komisja dba o coś takiego. E, czy ty czujesz się gotowy na tak doświadczone już wyzwania, mając chyba dwie walki w M M A? A właśnie, wspominałeś mi, że, że nie da się ich, nie da się ich...
Tapolo, y, Tapology nie uzupełniło, na Sherdogu jest wszystko uzupełnione, tam mam cztery wygrane, cztery, rekord jest cztery zero. Y, tutaj y, Salazar ma siedem pięć, jest bardziej doświadczonym zawodnikiem, ale mm, patrząc na jego poprzednie walki, czy, czy ten rekord, no na pewno doświadczenie, ale e, powiem tak, tak jak w brazylijskim jiu-jitsu pas pasowi jest nierówny, uważam, że rekordy też nie walczą, bo bardzo dużo zawodników sobie nabija rekordy, trafiają później do fajnych federacji, tak jak U F C, K S W czy innych i okazuje się, że ten nabity rekord jest tłamszony nagle, tak? Mhm. Więc y, na pewno, na pewno rekord jest fajny, na pewno zawodnik jest wymagający, ale co się okaże jutro w, klat-, jutro w klatce, to, to zweryfikuje oktagon.
No podałeś bardzo dobry, dobry przykład. Ja też przypominam sobie Hasana Meżijewa, który z dwanaście do zera dołączył K S W i dwa razy z Umarem Caesarslanem wypadł. To samo Beniszew, który ma dziewiętnaście do zera i obija debiutantów. W kwestii formalności chciałbym jeszcze ciebie dopytać, czy ten kontrakt na, na walki w Kings Arenie jest jednorazowy, czy to jest dłuższa współpraca, czy to jest kontrakt wyłącznościowy, czy możesz powiedzieć cokolwiek o tym więcej?
Nie wiem, czy mogę, ale powiedzmy, że zdradzę, najwyżej później dostanę po głowie. Rafał Pustelnik, który jest moim stricto menadżerem, jest też tutaj jakby matchmakerem w Kings Arena. Umowa jest podpisana na jedną walkę. Jeżeli będę chciał dalej walczyć, walczyć w Kings Arena, oczywiście mam kontrakt przedłużony i to będzie po prostu z walki na walkę przedłużane. Jeżeli zdecydują się na, zdecydujemy się z menadżerem na inną organizację, która zaproponuje mi gdzieś za granicą, ewentualnie w Polsce walki, przemyślimy tą sprawę i to jest do rozpatrzenia. Nie zamykamy się na razie na, na stricto, tylko na Kings Arena. Jesteśmy otwarci, jakby po, po walce możemy rozmawiać z innymi federacjami.
To o Salazarze wiemy dużo, także jego sobie zostawmy, myślę też trochę na, po, na po pojedynku. Myślę, że całą resztę ty, czyli gameplan i to wszystko zachowujesz Dla siebie, natomiast ja też trenując jiu-jitsu na macie czy zapasy staram się ten aspekt mentalny z was wojowników wyciągać, bo mnie to niezwykle frapuje. Czy ty z każdym kolejnym pojedynkiem zdradzasz, że w M M A jest już ich aż cztery. Czy ty czujesz się coraz spokojniejszy wychodząc do klatki? Czy walka jest jednak tak silnie nabodźcowana, że nie da się opanować do końca tej, tej energii i tych myśli?
Ogólnie podobno jak wchodzę do oktagonu, jestem bardzo spokojnym zawodnikiem, tak mi mówią trenerzy i menadżer. Odcinam się trochę, tak jakby zamykam się w tej klatce i wiem, że muszę się bić, bo ja dostanę i może, mogę zostać znokautowany, tak samo ja mogę uderzyć i mogę znokautować. Jeżeli chodzi o taki aspekt, czy, czy się denerwuję, nie, denerwuję się przed, ale w klatce już jakby te, wyciszam się, biję się i jest spokój. Nie ma, nie ma tam, że jestem zdenerwowany. Bardziej powiedziałbym, że denerwuję się na zawodach grapplingowych niż bijąc się w klatce w M M A.
Mhm. To jeszcze próbując spiąć taką swoistą klamrą ten wywiad, nasuwa mi się pytanie, czy gdzieś udałeś się po pewne rady, aby wykluczyć swoje ewentualne błędy w tej walce właśnie do Samuela Vogta, któremu zdarzyło się przegrać z Carlosem.
Nie, nie, zna, nie znam się z Samuelem Vogtem. Ten krótki okres, który był od czerwca do września, jeżeli chodzi o przygotowania, spędziłem go w swoim macierzystym klubie. Jeździłem jedynie tylko na sparingi tam do innych mhm. klubów. Po pierwsze, mam cztery zero, ja się tym bawię. To nie jest coś, co, co robię na co dzień, bo mam też pracę. To jest takie moje hobby, które <laughs> mocno jest we mnie zakorzenione i po prostu ten, ta adrenalina. Jeżeli mamy, nie, nie oszukujmy się, adrenalina. To jest, to jest to, co mnie ciągnie do klatki i dać komuś w gębę, ale jednak zawody jiu-jitsu we mnie wy, takie wymagają większego skupienia i tam nie uderzysz. Tam możesz złapać nogę, możesz złapać rękę, głowę i tam uważam, że więcej trzeba myśleć. Tak teraz to głupio zabrzmi, niż w klatce, tak?
Ludzkie szachy.
Tak, ale tak, ludzkie szachy, ale uważam, że nowoczesne M M A już też pokazuje na to na wyższym poziomie, na U F C, K S W czy innych federacjach, że e, przygotowania już pod danego zawodnika, e, jeżeli chodzi o walki o pas czy innych, to już jest to, to są już szachy, które trenerzy układają e, sobie po prostu pod zawodnika, z którym będą się bili.
No i myślę, że to na dzisiaj tyle. Dziękuję ci za tę pokaźną dawkę informacji. Przede wszystkim baw się dobrze w klatce, bo myślę, że po to właśnie to robisz i to jest dla ciebie ta odskocznia od pracy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, zapraszam wszystkich serdecznie.
Dziękuję.
Dzięki.